Hola amigos. Today we gonna farm some totems. Let's go.
Elo.
Elo?
Dobra, to tutaj czwórkę, tak?
Tak. Ty, tu wiedźma jakaś jest?
Dobra. Tak, no bo my tutaj strzelaliśmy.
A, nas, nasze wiedźmy.
<laughs> Strzelaliśmy tutaj tymi piorunami.
Jak piorunami strzelaliście?
No normalnie, strzelaliśmy piorunami.
A tym, y, harpunem?
Tak, no. Na trzy sekundy.
No weź, weź odleć, od, odleć od... A, to się to spala, tak?
Tak.
O. No. Tu, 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 tu. A jest... O, jest dzwoneczek. Do domów!
Tudu, tudu.
O, są. No elo, panowie. Elo, elo. Ale ziaczki, co?
No.
A czemu te wieśniaki tu biegają, no?
Niech sobie biegają.
Do domu. No wiecie, tylko że jak oni zabiją, to mamy po tym, po <laughs> najeździe, nie? Przegrany będzie. O. O nie, to jest ten! Szybko. O. No siekiery?
No tylko pytanie, ile to będzie tych, nie? Totemów.
No tak będziemy mieli po dwa, to już będzie bardzo dobrze moim zdaniem.
No plus jeden.
No w domu jest jeden, nie?
Mhm.
No ale to jest jeden wystawowy, nie?
Tak.
O ty. Ole. Ile to ma życia?
To bardzo dużo.
Dobra, jest siodełko.
Na razie zero mam.
No tak samo. Nie wiem, czy to tylko z tych jakichś końcowych nie wylatuje, czy coś może.
No nie wiem. Znaczy jak coś...
Każdy używa mieczu, żeby mieć grabież zwiększoną? Chyba tak, nie?
To...
O kurde.
To... Ja się zajmę tymi.
Dropnął coś, nie wiem co.
I koniec.
Na koniec. No i widzisz, i mi zniknęło, tutaj mam teraz bohatera wioski, nie? Dobra, to lecimy na tamtego, nie?
No tak, no tylko. A. Oni nam strzelają, my uciekamy. A ciekawe, czy można naszych zarazić tutaj tym, tym bohaterem.
<laughs> Nie, możemy zobaczyć, czy ten... Są przeceny. Są.
Nie, jakieś są. Ej, są, no.
Są przeceny.
No nie będzie można coś ich pokupić. Arbuzy po fajnej cenie powymieniać.
No potki są za, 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 za dwa zamiast za trzy.
Naprawy tanie. <laughs> Zaś te potki.
No, potki się zawsze przydadzą.
Ty, Miłosz.
Lecimy na kolejną, to...
Lecimy dalej?
Ale w tej wiosce chcemy tam pi piątkę?
Piątkę. A, no, bo tam jest fajnie. Tam jest fajny teren.
To pytanie, czy można tak to teraz ten, nie?
Ładuj.
Ty nie masz te, tej piątki?
No myślałem, że wziąłeś, ona jest w domu powieszona, no.
No ja mam... No to fajnie.
Ile masz sekund? Oj.
Pięć, pięć, pięć.
cztery, trzy, dwa, jeden, no ready. Ciekawe skąd to?
Do prawej strony. Do domu zjeżdżaj. Tu jest niebezpiecznie.
Czekaj, bracie.
Na chacie się zrespili.
O, na domku się zrespili. <laughs>
Co to jest? <laughs> Ale dostał plombę.
Nic nie nadropnęli, nie? Emeraldy.
Mm, mm, mm.
Placek dyniowy mam. Let's go.
Let's go. Mam trzy koksy.
Skąd z nich?
Nie.
No jak zwycięstwo? To coś, to coś jest popsute.
Nie wiem, chyba te najazdy aż tyle nie dają.
Nie, to jest niemożliwe. Dobra, a jedźmy jeszcze szybko do trzeciej i zwykły, zwykłego omena.
Mam, mam trójkę, no to na chatę.
Jedynkę wypij. To jedynkę teraz odpaliłeś, tak?
Tak.
Ty od razu z siekierą?
Ale mi się wydaje, że było ich tutaj więcej, nie?
No, no pierwsza fala, nie? Że dużo więcej.
No.
Zostawcie moich wieśniaków. A to nie jest tak, że one sobie muszą przekazywać ten totem? Może to wtedy jest takie ten? Może to o to chodzi?
Nie wiem.
Jak nie, to, to po prostu będzie trzeba wygooglować, o co tu chodzi. Może zmienili mechanikę najazdów. No robimy tego, niech oni sobie przekażą tą, tą flagę.
No koniec. Zero.
M P trójkę.
Aha!
Hmm.
Już rozumiem. To może być wina serwera.
Czemu?
Bo ja nie wiem, jaki jest ustawiony automatycznie tryb, yy, w sensie poziom trudności. A fale i to, co się w nich respi, jest zależne od poziomu trudności serwera i gry jakby, nie?
A możesz to, to jakoś zmienić, czy nie?
No mogę, no. Właśnie patrzę.
I co wiadomo, dlaczego tak mało poziomów?
Mhm.
No nie, za tyle samo.
Czemu?
Mm, dlatego, że poziom trudności serwera był ustawiony chujowy.
Bo poziom serwera.
Jaki był?
Łatwy.
Czego mieliśmy łatwy?
No pewnie przy zmianie silnika się zmieniło.
Mhm.
Bo wtedy niektóre rzeczy serwerowe się pierdolą. Ja zapomniałem w sumie o tym.
Trudno. Bo mamy jeszcze pa, pa, parę potek, nie? Siedem potek, plus jeszcze w domu te, te jedynki. To tymi jedynkami będzie można tam się...
Ule, teraz to jest, no chłopie.
No, te, teraz to jest to!
Bez kitu, a się dziwiłem, dlaczego ten creeper człowieku nic nie bił naelektryzowany. Czemu one-shotuje?
I, i, i tak czy, czy siak bił.
O teraz to ta, nie. Ul mi.
No kurwa, dobra, teraz to się napierdala. <laughs>
No teraz to jest bitka, nie czegoś jeszcze.
No tak ja mam, kurde, ten odrzut, nie?
Wiedziałem, starczyło. Dobra, koksa mam w ręku w razie czego.
<laughs>
Ja też mam jednego jeszcze na zapas. Nawet dwa. O, tak, dobrze jest, jest wiedźma już. I w nexcie powinien się pojawić już ten, kurwa. Śmieciarz.
A czwór czwórkę naładowałeś teraz?
Nie. Dwu, dwójkę.
Ale wiesz co, czytałem, że to nie ma za dużej różnicy. To jest różnica kilku mobów na cały ten. Na całe te i tamte.
No, to od tego.
No, bez tego i tamtego.
W ogóle też miałem taki pomysł, że... Bo kiedyś nie było tak, że było odliczanie, nie? Do najazdu, tylko chodziłeś do wioski, było, że może też sprawdzać, czy inny gracz też nie ma i może to się kombuje jakoś na przykład.
O, wiedźmy.
Dwie wiedźmy. Trzy wiedźmy. <laughs> Jaki ma dojazd. A to już wy, dobra. <laughs> Ja już do końca jechałem.
Dzięki, dzięki.
No teraz to tak, a nie człowieku. No i lucik fajny.
O, jest.
Są już... Są ci już szybki takie?
Tak. Dobra, <laughs> oni to biją, ty.
To jest, oni we mnie wchodzą, no.
Ty, bo oni <laughs> pracują we mnie. Ty, bo, o, czekaj, czekaj, bo wioska, wioska, wioska. Jeden jest w wiosce. Tam za dupca za tym.
No już tam na górze to już jest od chuja ich.
Te małe te... Dobra, leży. Małe gówna wypadały pozabijać. Ole, tu jest dojazd teraz.
Tak, ja właśnie nie mogę wyleczyć.
Ja maga od razu zapierdalam, bo...
Ale ta siłka dobrze działa, co?
No.
Zawsze był problem z tym. O, trutę dostałem.
No ja też.
Dobra, ja się położę spać, co?
No dobra, dobra. Słaba jest ta truta, no, no, no.
Tej samej.
To jest szósta para?
Ksiądz na, ksiądz na koniu był.
Księdze księdzu. O, creeperowski! Dzięki za pomoc. S. No, creeperowski to ogarnia.
Oj, wypierdam się.
Nie, nie, ko koksa.
No. No jadłem już, kurwa, no. Mm.
No co tu się dzieje?
A ja się tutaj, dobra. Czekaj, gdzie są moje itemy? No ja...
Przez tą trutę, kurwa, nie mogłem się wyleczyć.
Ja na razie zbieram co, cokolwiek, mam chyba Tomka sprzęt.
Ja może czekam na razie z zabijaniem.
A ty masz chyba mój, nie? Zgarnąłeś mi już.
Ale co?
No moje eku.
A jak ktoś mi eku zajebał moje.
Nie, nie mam nic twojego.
No to jak nie masz nic mojego, to co? To wyparowało znowu?
No nie mam nic twojego, nic nie podniosłem. Ewentualnie kilof.
No to...
Z części zbroi nic nie mam.
No to nie mam nic.
A ty tutaj padłeś w ogóle, czy gdzieś dalej?
Co? Tak, w tym, tym miejscu.
Albo creeper może ci wysadził itemy. Czy nie?
No to pozdro. Nie mam nic. No to mam tylko ze swoich itemów, kurwa, elytrę i tego. I siekierę.
Elytra to jeszcze pewnie jest, elytra jeszcze pewnie moja.
A to może jest twoja.
Bo ja nie mam swojej.
To kurwa, pozdro. No niestety. <laughs> Creeper yy, itemy mi wyparował.
<laughs>
Także teraz ja się focham na tą grę. Nie no, a tak, tak po poważnie to po prostu.
Niestety. Hashtag Wojtek wróć.
Tak,
Hashtag Wojtek, gramy dalej.
<laughs>
tak poważnie to teraz po prostu, no może ten odcinek wyjdzie krótszy, no ale i, będziemy teraz po prostu mi robili z powrotem zbrojkę.
Yy, chyba ile wydropiliśmy tych? pięć? Czy sześć?
Mhm. Pięć totemów łącznie.
Pięć.
No to pięć totemów, także nie jest źle. Jak y, ogarniemy mi zbrojkę, to może polecimy jeszcze raz, ale to już tak stricte do, dodatkowo, nie? No to by było na tyle. Teraz idziemy ogarniać zbroję i tak dalej. Także widzimy się za trzy dni. Trzymajcie się i elo.
Siema.